In our room?
Where?
Where the clothing rack is, which I'm moving.
Oh.
Okay. Nice, right? Dzień dobry, witamy w kolejnym vlogu. Stwierdziłam, że dzisiaj będę vlogować, bo właśnie idę teraz do sklepu. Emcia ma katar i znowu nie idzie do żłobka, jak to jest, jak dzidzia zaczyna żłobkować, tak to po prostu jest. No i potrzebujemy kilka rzeczy, to stwierdziłam, że pójdę do sklepu i się ochłodzimy w klimatyzacji. Znalazłam buty dla Emci. Ja chciałam je odłożyć, to Emcia just wasn't having it, tak? Tak ci się te buty spodobały, tak? Jeszcze dzieci chyba kostiumy są też na wyprzedażach. A akurat Matylda ma kostiumy, ja się patrzę na rzeczy na jesień dla niej, bo wiem, że na przykład nie ma za bardzo spodni i tak dalej. Ja lubię takie kupować, trochę takie większe, jak są jakieś fajne wyprzedaże. Może 25 zł to nie jest jakoś mega dobrze, a jeszcze mam dodatkowe kupony. A na przykład te spodnie są całkiem spoko. Zobaczę, czy jest jej rozmiar. Jesteśmy już teraz w Kiku i <laughs> patrzcie, jakie to jest słodziutkie. Gdybym cię potrzebowała, to bym jej to kupiła, bo powiem wam, to nie jest taki nadruk, to jest super sprawa, naprawdę fajnie. No i kilka fajnych rzeczy tutaj jest dla takich maluchów. No, wiem, że potrzebujemy to w domu. Nigdy nie mamy za dużo tego. No. Już wróciliśmy do domu, chciałam wam pokazać, jak wygląda moje biurko teraz. Mam tutaj jeden laptop, taki praca, drugi jest YouTube, ten prywatny. No i też chciałam wam zrobić taki haul, co kupiłam w Pepco i w H&M-ie, bo sporo tego jest. Zaraz wytłumaczę dlaczego, ale zacznę od tego, bo na tym w sumie położę kamerę <laughs> jako statyw.
No tutaj w Pepco za 30 zł kupiłam taką, to jest drewniane, a to jest plastikowe, taką, że da się samochodzik tutaj jedzie z dół. Bardzo zawsze chciałam to kupić nawet dla Matyldy, to cieszę się, że znalazłam. Goś nigdy nie miałam okazji, ale to jest dla mnie super zabawka. No tutaj Emcia mi towarzyszy z holem. Słuchajcie, jest bardzo ciepło, dlatego taka jestem czerwona. To jest na następny rok, bo zapisaliśmy Matyldę na balet. A to tutaj taki strój na balet w H&M kupiłam, bo na przecenie normalnie kosztuje 60 zł, a teraz kosztowało 25. To stwierdziłam, że no się nie zmarnuje i szczególnie, że kupiłam jej jakby, to jest od 4 do 6 lat, to się na pewno nie zmarnuje. No i tak jak wam pokazywałam, to były wyprzedaże, to też kupiłam dla niej spodnie. Nic nie kupiłam dla Emci, bo Emcia ma po prostu po Matyldzie wszystko, jeszcze po innej dzidzi i tak dalej, to naprawdę ona ma bardzo dużo ciuchów, to trochę dla niej rzadko kupuję, głównie buty, bym powiedziała. O, jak ładnie wieje. Kolejną rzecz, co kupiłam w Pepco, żeby zorganizować kosmetyki, takie pudełka. Słyszałam bardzo dobre rzeczy o nich, to wytestuję i dam znać, jak działają. Albo u siebie, albo u dziewczynek wykorzystam na spinki te sprawy. W Pepco też kupiłam taką doniczkę, którą się wiesza, bo my kupiliśmy sobie nowe takie lustro właśnie w czarnej oprawce i myślałam, żeby obok lustra to powiesić. Myślę, że to super będzie wyglądać. I to kosztowało, bo zawsze pytacie, 20 zł, to na kosmetyki 15. No i kolejną rzecz to też tą doniczkę, co też u nas w pokoju będzie bardzo ładnie wyglądać. I to kosztowało 10 zł. Podoba Ci się? Tak? Co tam jest w środku? Nic nie ma w środku. No, to akurat w Rossmannie znalazłam też akurat na przecenie. A tutaj się wyciąga woda i potem psika się wodą. My to widzieliśmy, John, gdzie my to widzieliśmy? Nad morzem.
Jarosławiec.
No, ja w Jarosławcu, jak dzieci się bawili. No to stwierdziłam, dobra, muszę. Bym chciała kupić i jedno dla Emci, i drugie dla Matyldy. Te same kolory, żeby się nie kłóciły.
Dla Johna.
I dla Johna, tak, oczywiście, dla Johna też. Tutaj John podpowiada. No i zanim woda tutaj wleci, to widzę, że Emcia też się z tym pobawi. No i słuchajcie, znalazłam te kosze! Znowu ja tak się cieszę, że znalazłam ten kosz. A te kosze w sumie, bo dużo tych kupiłam.
Ja myślałam, że je nie znajdę, bo John, nawet wysyłałam, pamiętam jak je pierwsze znalazłam, wysyłałam John do 3 Pepco, żeby dokupił. No i wykupiliśmy wszystkie w okolicach i teraz mają nową dostawę, to jak jesteście w Pepco, to dajcie znać te największe, bo tutaj jeszcze mam każdy rozmiar, mówię wam. Te największe kosztują 35 zł, te najmniejsze po 10. Myślę, że do naszej łazienki to idealnie. Ja już mam cały plan, gdzie każdy kosz wstawię. Też takie 20 i te nie największe, przednajwiększe to 25. No, mam kosze. Nawet zadzwoniłam do koleżanki, która też te szukała i powiedziała: kup wszystkie, co nie wykorzystasz, to ja od ciebie odkupię. To jak nie znajdę miejsca na jedno, to oczywiście jej też dam. No i tutaj nowe, w ogóle to jest sojowa świeczka za 12 zł, co cena tu też bardzo dobra. I ma zapach kokosu i limonki. I stwierdziłam, że to też na lato, popatrzcie, naprawdę wygląda, nie wiem, taki ekskluzywnie bym powiedziała. No i też tylko była ostatnia, ja bym więcej kupiła. No, ale była ostatnia. To też ją wzięłam, dam wam znać, jak pachnie, ale powiem wam szczerze, że ja bardzo lubię te świeczki w Pepco, bo normalnie są całkiem spoko. No i to jest taki mój mini haul, duży haul. Nie wiem, 200 zł wydałam, ponad 200 zł wydałam na wszystko. No na wszystko, no na kosze, na spodnie, na zabawki dla twoich dzieci i dla ciebie. No tak to wyszło. No ja już nie wychodzę na zakupy. <laughs> Ale tak nie możesz chorować, mama za dużo pieniędzy wydaje. Okej? Przytakuję, mówi tak, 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 mamo, tak, tak, tak. Bawimy się teraz nową zabawką? Tak, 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 mamo, tak, tak, tak. Ja się biorę do roboty, teraz John mnie wymienia, John będzie się bawić z Emcią, a ja będę pracować.
John będzie vlogował.
John będzie vlogował, będziesz vlogował.
Też mam mini haul.
Też, John, idziesz na zakupy? Brzusio ci widać, John. <laughs> No słuchajcie, testujemy te. John oczywiście nas też całe jesteśmy mokre. Tak, tatuś nas.
A ja też.
A ty też. Dobrze, że Emma nie jest.
Gotta get.
Co?
It's about to be.
Why?
He wants this water.
Oh, that's okay.
No, it's not.
Why not?
I don't know.
No, Matylda. Tak, pokażemy, jak to się ładuje.
Mama, ja...
No po prostu bierzesz tak.
Widzisz, mama?
No, brawo. No i tak się psika. Super. Naprawdę 7 zł i fajna zabawa. No i kogo? <laughs> Nami, nami, nami! Nami, nami, nami! The camera, the camera! No i co się wydarzyło? Cała miska wody na mnie. Ale wygrałam duo. Jestem champion po prostu. Bo chłodniej już tak, jak przy takiej zabawie jest już chłodniej. Zaraz wam jest ciemno, bo mamy wszystkie żaluzje zamknięte.
I są chmury!
I są chmury. John czeka na deszcz. Pozbierałam trochę sałaty naszej z ogródka. Myję teraz i Matylda już w drodze już trochę nam zjadła. Bo tylko tę górę liści. No i chciałam po prostu dodać je do naszej sałatki, bo mega się cieszę, że tak fajnie rośnie, naprawdę.
It's the weekend. And you have the car.
Okej.
Is that okay?
Nie?
The issue.
Tutaj, słuchajcie, mamy naszą ucztę dzisiaj. Kurczak taką na soli, sałatka. O, dziękuję, Matylda, jak ładnie pomagasz. Matylda nam pomaga. Żebym je kurczaka była, <laughs> trochę się zmoczyła, to dlatego jest naga. Golas jest, tak?
Dla was, prawda, mama?
Nie potrzebujemy chyba noża, wiesz? A może potrzebujemy? Potrzebujemy? Dobra, to ja pójdę.
No, Daddy will get them.
Jest kolejny dzień. A wczoraj wieczorem po prostu położyliśmy dziewczynki spać. I Ema bardzo ciężko zasnęła. <clears throat> Praktycznie na mnie. A teraz... A o której wstałaś? Pochwalisz się? Wstała o 4:30 i tak o 4:30 taki uśmiech. Zadowolenie. W ogóle nie chce spać. Tak? Po co marnować dzień? On lubi się wspinać. No, mogę ci pomóc? Tak? Dobra, już. No chodź. Bez mleka?
No, a Matylda wstała też tak 5:30 i stwierdziła, że jest głodna, tak? I je. A Emma przebiega maratony. No my już jesteśmy ubrane i gotowe do wyjścia. Emcia mi zasnęła tylko siódmej po siódmej trochę.
Mama, ja chcę pokazać moją fryzurę.
Dobra, pokaż swoją fryzurę. Wow, dzisiaj Matylda chciała takie niskie kitki, tak?
Tak.
No. A pokaż z przodu, bo z przodu ci się tak kręcą te włoski, tak? Piękna fryzurka. Brawo. Otwieramy drzwi, idziemy do przedszkola, tak?
Ale jak?
No, jak otworzyć drzwi, czy jak idziemy do przedszkola?
Ja idziemy do przedszkola. Jedziemy do przedszkola.
Jedziemy, tak, jedziemy. Samochodem.
Ale my idziemy do samochodu, a potem jedziemy do przedszkola, mama.
No tak, no tak. Właśnie porzuciłam Matyldę i muszę wam powiedzieć, bardzo <clears throat> dziwna sytuacja, czy dostaliśmy jakby grupę na następny rok i Matylda będzie w następnym roku w grupę integracyjnej, że będą dzieci z autyzmem, jedno dziecko z problemami z sensoryką, czy coś takiego. A w sumie będzie czwórkę tych dzieci, które właśnie mają ten autyzm i tak dalej. No i przez to grupa jest mniejsza i będzie dodatkowa pani. I była dyskusja na takiej grupie też na Facebooku mam z tej oryginalnej grupy tej rocznej, że niektórzy nie chcą, żeby swoje dzieci byli w tej grupie integracyjnej. I trochę się zastanawiam, powiem wam szczerze, że nie rozumiem za bardzo dlaczego. Jakby pani, jak inne mamy tam pisały, a bo poziom będzie niższy w przedszkolu. I dla mnie to jest takie dziwne podejście, powiem wam szczerze. Nie, podejście, które nie szanuję oczywiście, ale za bardzo nie rozumiem, bo dla mnie jest ważne, bardziej ważne, żeby Matylda zrozumiała, że czasami są dzieci, ludzie, którzy inaczej się komunikują, bo jeśli chodzi o dzieci z autyzmem, to oni inaczej zupełnie się komunikują niż reszta Może nie w każdy, tak? Tutaj ogólnie mówię, nie jestem specjalistą od tego, ale bardziej powiem wam szczerze, że ja bym chciała, żeby Matylda była w takiej grupie integracyjnej, żeby nauczyła się właśnie inaczej komunikować, żeby się nauczyła, że nie każdy jest taki sam. Ja myślę, że to jest takie dodatkowe, jakby to jest coś takie school of life bardziej, niż Matylda uczy się czytania. I tak myślę, kurczę, nawet jak ten poziom będzie trochę niższy albo dłużej spędzą czas na, nie wiem, literce B, bo jedno dziecko dłużej potrzebuje, to ja jestem okej z tym, bo ona bardziej się nauczy współpracować z innymi ludźmi. I jakoś, jak mówię, no nie rozumiem takiego podejścia, że no bo, nie wiem, będzie dotyło. Dopiero mają <laughs> 4 latka, jakby <laughs> co oni się uczą w tym przedszkolu, jakby, okej, nie, to źle mówiłam, bo oni się uczą dużo, bo widzę, że co tydzień jest jakiś tam o lesie i tak dalej, i tak dalej. No ale kurczę, <laughs> już bez przesady, nie mam, nie wiem, nie spodziewam się, żeby Matylda rozwiązała jakieś trudne matematyczne pytania i chyba w tym wieku właśnie jest bardziej ważne nauczenie się, jak żyć razem, jak współpracować razem, jak uczyć empatię do innych ludzi, uczyć się od innych i tak dalej, i tak dalej. I takie, że ktoś, nie wiem, ktoś z autyzmem poniża grupę, to nie wiem, czy się z tym zgadzam. Dla mnie to jest takie trochę dziwne podejście. Jak mówię, jak najbardziej szanuję, bo nie chcę, żeby jakby ktoś się ze mną nie zgadzał, czy ma właśnie podejście, że te integracyjne grupy są złe. Nie chcę, żeby się czuł obrażony, że obrażam jakby obrażam inny punkt widzenia, bo nie o to chodzi. Po prostu bardzo jestem ciekawa, czy właśnie, co sądzicie o tych grup integracyjnych, czy dla was to jest dobra rzecz, zła rzecz. Po prostu bardziej tak chciałam odnieść punkt taki znaka zapytania, bo po prostu ja nie wiem, ja jestem zdaniem, że to jest bardzo fajna rzecz i powinniśmy uczyć nasze dzieci właśnie, jak współpracować z innymi. I myślę, że to jest taka dobra szkoła życia. No jak się nie zgadzacie, czy macie inny punkt widzenia, czy znacie coś, co ja nie znam, to dajcie znać, bo jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać. A dzisiaj rano sobie nałożyłam tą keratynę do włosów.
I tak, takie miękkie, gładkie są te włoski. Dobra, kochani, chyba tutaj zakończę ten vlog. Będzie dużo gadania w nim, ale zacznę teraz nagrywać nowy vlog, bo dzisiaj jest Dzień Ojca. No i chcę zobaczyć, co John chce po południu coś zrobić, czy by chciał coś po południu zrobić. Dzisiaj jest mecz, to może po prostu powie, że chce oglądać mecz. Zobaczymy. No, jak ten vlog wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. Jak zawsze Matylda i ja i nasza baby Emma. Życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!